Bardzo serdecznie. Dziś pokażę bardzo prostą aplikację do nawigacji na system Android, czyli aplikację Gethere. Zapraszam bardzo serdecznie. Pisze się to Gettere. Ok. Aplikacja jeszcze tak na początku dodam darmowa, tylko jej nazwę polecam wpisać z palca w Google Play, bo jak powiemy, to on może to bardzo przekształcić i wyszło mi badanie pulsoksymetr serca, coś tam, więc lepiej wpisać sobie Gethere. Zresztą zaraz na ikonce pójdziemy po znakach, bo w ten sposób będzie lepiej. Ok. Odblokuję telefon i otworzymy sobie Gethire'a.
AZ Screen Recorder. Pasek na ostatni. Folder na ekranie głównym Gethere.
Ok, pokażę
Folder na ekranie głównym G Z E T T H E R E Ewa.
Gethere. Dobra, wchodzimy w to.
Ekran główny. Wyjście przycisk.
I teraz tak, mamy tak, musimy, ekran główny mamy i mamy tak.
Ekran główny. Gdzie jestem przycisk.
Po pierwsze, gdzie jest ten przycisk, czyli przycisk do sprawdzenia, gdzie się obecnie znajdujemy. Mamy też ustawienia, które działają i przejdziemy do nich.
Ustawienia przycisk. Nawigacja przycisk.
Nawigacja to jest przycisk do wejścia i na przykład jakieś tryby nawigacyjne do zmiany map.
Wyjście przycisk.
No i przycisk wyjście, bo jeśli wyjdziemy z paska nawigacji, to Gethere będzie działał w tle. I nawet nie pomoże jego zamknięcie z ramu, więc tak to działa.
Gdzie jestem przycisk.
Tej funkcji nie pokażę, bo nie chcę zdradzać swojej lokalizacji.
Ustawienia przycisk.
Ale już ustawienia możemy sobie omówić.
Ustawienia przycisk.
Wejdziemy sobie w nie.
Ustawienia. Mapy przycisk.
Mamy tutaj kilka podkategorii. Mapy,
Ustawienia przycisk.
ustawienia samej aplikacji, no i powrót do ekranu głównego.
Ustawienia. Powrót do ekranu głównego przycisk. Powrót do ekranu. Mapy przycisk.
Tak, ten przycisk Wam się bardzo przyda. Żeby korzystać z aplikacji, muszą być tutaj wgrane jakieś mapy, które jakiś pakiet map, no ja mam wgraną akurat polską, ale już tutaj ten przycisk nam się przyda.
Ustawienia przycisk. Ustawienia.
I teraz tak, mamy ustawienia podczas nawigacji.
Podczas nawigacji wyłączono. Potrząśnij przecinek, aby uzyskać wskazówki nawigacyjne, wyłączone przełącz.
Ja to wyłączyłem, bo mnie to ogólnie bardzo denerwowało. Jak korzystałem z Gethire'a i gdzieś szłem, to był taki problem, że on bardzo <laughs> dużo mówił i wręcz za dużo, ale muszę wam powiedzieć to, co zaobserwowałem, Będąc na terenie ośrodka w Laskach, iż naprawdę ktoś tam się postarał, bo on ma etykiety jako tam aplikacja taka jak Lazarillo, Dotwalker, radziły sobie, ale radziły sobie tam tak dosyć słabo i nie za bardzo chciały. To w przypadku właśnie Jethera bardzo to fajnie zadziałało. Mówił, że tu jest biblioteka, tu jest tam powiedzmy jakiś punkt usługowy. Odblokuję teraz telefon, bo się zablokował.
Ekran blok.
Ok.
Ustawienia. Ustawienia przycisk.
Dobra, poczekajcie, bo mi wyszło z tego.
Ustawienia. Podczas nawigacji. Potrząśnij. Podawaj najbliższy adres podczas nawigacji. Wyłączone przełącz.
No jak ktoś chce, to może.
Poza trybem nawigacji wyłączono.
I teraz dalej są ustawienia poza trybem nawigacji.
Automatycznie podawaj nazwy ulic. Wyłączone przełącz.
Automatycznie podawaj nazwy ulic. Nie polecam.
Potrząśnij przecinek, aby dowiedzieć się przecinek gdzie jesteś. Wyłączone przełącz. Podawaj najbliższy adres poza trybem. Podawaj najbliższe miejsca poza trybem nawigacji. Wyłączone ustawienia ogólne. Wyłączono.
Okej, to już jest ciekawa zakładka.
Jednostki odległości. Układ metryczny.
No dobra.
Język polski. Linia pionowa poli. Strona pobierania B. Silnik TTS. Usługi Google związane z mową.
No właśnie. Takie oto ustawienia.
Ustawienia. Pasek nawigacji. Ustawienia. Powrót do ekranu głównego przycisk.
To może wróćmy do ekranu głównego.
Ekran główny. Gdzie jestem przycisk. Nawigacja przycisk.
Jest przycisk nawigacja.
Nawigacja. Miejsca przycisk. Wskazówki nawigacyjne przycisk. Alarmy przycisk. Powrót do ekranu głównego. Miejsca przycisk.
Pierwszy przycisk to miejsca. Możemy tutaj jakieś miejsce dodać i chcieć do niego nawigować. Aplikacja to umożliwia.
Wskazówki nawigacyjne przycisk.
Wskazówki nawigacyjne do konkretnego miejsca i opcja świetna.
Alarmy przycisk.
Alarmy. Czyli jeśli byśmy chcieli na przykład dojechać do Zakopanego i wtedy mieć alarm, to możemy.
Powrót do ekranu.
Ok, powrót do ekranu głównego.
Ekran główny. Ustawienia przycisk. Wyjście przycisk.
No i wyjście. Może tapnę sobie w to wyjście.
Chcesz Jet Hill? Tak, przycisk.
Ekran dzieli się na taki... Tak. Tak, ekran właśnie dzieli się na planszę. Na górze tak, na dole nie.
Nie, przycisk. Ekran główny. Wyjście przycisk.
Ja w tym momencie nie będę jeszcze wychodził, pokażę
Nawigacja.
dodawanie tych miejsc.
Miejsca przycisk. Miejsca. Utwórz miejsce przycisk.
Powiedzmy, że utworzymy miejsce.
Chcę Jet Hill. Tak, przycisk.
Jethir nas pyta, czy chcemy utworzyć miejsce.
Jak Z here.
Chcemy.
Stuknij przecinek, aby mówić przycisk.
O właśnie, jest też taka plansza.
Stuknij przecinek, aby mówić przycisk.
Wpisywanie głosowe
Stuknij przecinek, aby użyć klawiatury przycisk.
i klawiatura Google'a. Znaczy w moim przypadku klawiatura Microsoft. U góry mam stuknij, aby pisać,
Stuknij przecinek, aby mówić przycisk.
a na dole mam stuknij, aby mówić. Więc teraz wy będziecie mieli chwilę ciszy, bo ja wykorzystam mowę. Konwiktorska 7.
Powiedział Z here. Tak, przycisk.
On nas teraz pyta, czy powiedziałem to, co powiedziałem. Klikamy sobie, że tak.
Utworzono Z here. Nawigacja. Miejsca przycisk.
Okej. Utworzono miejsce. Ja mogę teraz pewnie stuknąć miejsca.
Miejsca. Utwórz. Lista miejsc. Zapisz miejsc. Wczytaj. Powrót do. Wczytaj miejsca z pliku przycisk.
Wczytamy sobie miejsca z pliku.
Ekran główny. Gdzie jestem przycisk. Ustawienia przy. Nawigacja. Miejsca.
Ok.
Miejsc. Lista miejsc przycisk.
Lista miejsc.
Lista miejsc. Test przecinek jest. Konwiktorska. Anuluj kliknij.
O.
Konwiktorska 7 przecinek jesteś 5 metrów na północ od Konwiktorska 7. Kropka.
Tak, przyznaję.
Anuluj kliknij tutaj przecinek, aby wyjść bez wybierania. Miejsca. Lista miejsc przycisk.
Nie pomylił się co do odległości. To jeszcze pokażę tak na koniec,
Lista miejsc. Anuluj kliknij. Konwiktorska 7.
jak stuknę w miejsce, co się stanie.
Konwiktor. Miejsce Konwiktorska 7. Ustaw alarm dla tego miejsca przycisk.
Ustaw alarm dla tego miejsca, kiedy się tam pojawię, to ma mi zawibrować.
Nawiguj do tego miejsca przycisk.
Nawiguj do tego miejsca.
Zmień nazwę tego miejsca przycisk.
Zmień nazwę tego miejsca.
Usuń to miejsce przycisk.
Usuń to miejsce.
Jak daleko jestem przycisk.
Jak daleko jestem?
Powrót do menu miejsca przycisk. Miejsca. Utwórz miejsce przycisk.
No, dobra. Więc to by było na tyle, myślę.
Ostatni. Folder na ekranie głównym AZ
Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Screen Recorder. Open Drawer 08 2.